Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami do SCS Software, a w dzisiejszym odcinku informacja na temat pewnej nowości, która pojawi się w kolejnej aktualizacji 1.41 dla Euro Truck Simulator 2 i American Truck Simulator. Otóż w kolejnej aktualizacji dojdzie taka pewna drobna nowość, która zawita do trybu fotografii. W końcu coś z nim ruszyli, bo chyba przez bardzo długi czas nie był w ogóle tykany. Jednak brakuje pewnej nowości, na którą pewnie wiele z Was czeka, w tym ja też, ale o tym później. Jednak co zostanie dodane w kolejnej aktualizacji? Przechodząc do zdjęć, na których możemy zobaczyć, to w lewym dolnym rogu, jak możecie zobaczyć, pojawi się dodatkowa tabelka, w której mamy takie dwie nowości. Pewien suwak, za pomocą którego możemy sobie wybrać odpowiednią godzinę, no i też na dole mamy takie dwie ikony, za pomocą których możemy wybrać sobie odpowiednią pogodę i też stopień danej pogody. O co z tym chodzi? No suwak, no chyba nie muszę Wam przedstawiać. Po prawej stronie od niego mamy informację, jaka godzina jest aktualnie ustawiona, jaka jest tutaj widoczna. W tym przypadku na pierwszym zdjęciu mamy godzinę poranną. Za jego pomocą oczywiście możemy sobie przesuwać i wybierać odpowiednią godzinę. Na innych zdjęciach, jak można zobaczyć, mamy trochę późniejsze godziny. No jak widać, im bardziej na prawo, tym późniejsza godzina. Na lewo, no to ta wcześniejsza. A oprócz tego można zobaczyć, że za pomocą ikon możemy sobie wybrać, czy też mamy mieć ładną porę dnia, słoneczną, czy też mamy mieć opady deszczu. Ale oprócz tego, jak widać przy każdej ikonie, pojawia się też odpowiednia cyfra, która prawdopodobnie oznacza, jaki stopień ma być ustawiony przy danej pogodzie. Choć nie jest dokładnie wytłumaczone, o co chodzi z tymi cyframi, to według moich przypuszczeń i tego, co tutaj zobaczyłem, prawdopodobnie wygląda to tak, że będziemy mieć skalę od 1 do nie wiadomo w sumie ilu, bo nie podano jej, nie podano jaki jest ten zakres, ale prawdopodobnie wygląda to tak, że wybierając mniejszy numer mamy taką bardziej łagodniejszą pogodę, natomiast im wyższy numer, tym ta pogoda tak jakby zwiększa się bardziej i jest taka gorsza czy coś w tym stylu. W przypadku słońca prawdopodobnie poziom pierwszy będzie oznaczać pogodę bezchmurną, a prawdopodobnie maksymalny numer będzie oznaczać duże zachmurzenie, czyli prościej mówiąc będą to zwykłe wizualne zmiany w skyboxie, więcej chmur, tudzież mniej chmur. W przypadku ustawieniu deszczowej pory pewnie pierwszy poziom będzie oznaczać minimalne opady, małe zachmurzenie, ale jednak będzie. No i takie minimum po prostu, natomiast ten maksymalny poziom będzie oznaczać taki kompletny maks, czyli pewnie pojawi się mgła, drogi będą kompletnie mokre, opady będą bardziej obfite, zachmurzenie będzie gęstsze, będzie więcej chmur, może nawet ciemniejszy skybox będzie i tego typu elementy już ustawione na maksa. Także takie nowości zostały tutaj Dodane na tych czterech zdjęciach możemy zobaczyć, jak to mniej więcej prezentuje się przy tych ustawieniach. Oczywiście wszystko działa niezależnie od naszej rozgrywki, czyli te ustawienia, które sobie tutaj wybierzemy, nie wpływają na naszą normalną rozgrywkę w grze. Służy to tylko do pewnych zmian przy tym całym podglądzie, przy robieniu tego zdjęcia. Wszystko trzyma się wokół trybu fotografii, jednak szkoda, że nie ma najważniejszej rzeczy, na którą wiele osób czeka i chciałoby i zawsze poprawia to modyfikacjami czy innymi sposobami. Chodzi tutaj o albo zwiększenie tego całego obszaru, po którym się poruszamy za pomocą tej kamery, albo po prostu wyrzucenie tego limitu, bo przeszkadza po prostu przy robieniu tych zdjęć. Widziałem, że w komentarzu pod blogiem ktoś poruszył ten temat, ale szkoda, że tego nie dodano, choć nie wiem, może postarają się jeszcze coś z tym zrobić, skoro tykają ten tryb fotografii. Mam taką nadzieję. A jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym mnie, jak również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć!